Hej, hej, Play wystartował po raz drugi z akcją darmowych starterów z twarzami waszych ulubionych youtuberów. Także i tym razem zamówiłem sobie takowy starter, oczywiście starter z edycji pierwszej z Gimperem, tak, tak się prezentuje. Jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam tutaj albo tutaj, o tutaj będzie karta, zapraszam, żeby, żeby sobie kliknąć, zobaczyć. Oczywiście będzie porównanie z tym, no myślę, że nie będziemy już przedłużać, zabierza, zabieramy się za otwieranie. Sorry, że się jąkam, ale po prostu jestem ciekawy, co jest w środku, także pozwólcie, że sobie y, to otworzymy. To no, ogólnie to tak w sumie wyglądała koperta, tak wygląda z nowej edycji koperta, tak wygląda z edycji z poprzedniej. Jak widzimy tutaj y, Play zrezygnował z tego hasła, powiedzmy reklamowego, Gamers Gonna Play, także tutaj sobie to już odstawimy. Tak mniej więcej wygląda oczywiście stary starter, a my bierzemy się za otwieranie tego nowego. Ciekawe, co znajduje się w środku. Ciężko nie będzie. <laughs> I fajnie, wiecie co, ja go widzę po raz, po raz pierwszy. Czekajcie, mam nadzieję, że to widać. Poczekajcie, muszę sobie... Jak najbardziej widać. Ej, kurde, spoko. I z tego takiego fajnego materiału jest cały starter, a nie tylko tutaj y, końcówka tego starteru. Bardzo fajnie. Kurde, ciekawe, ciekawe. Czekajcie, otwórzmy, co jest w środku. Serio, pierwszy raz to widzę. A, czekajcie, bo tu jest tak zalepione jeszcze elegancko, także... Ulala. Nie no, powiem wam, że wygląda ciekawie. Kurde, tylko żeby to teraz tak ładnie otworzyć. Jest, dobra. I jeszcze ten dolny. Ej, kurde, ale serio fajnie to wygląda. <laughs> I mówię tak, fajny jest bardzo fajny materiał tego, tego starteru. Witamy w najlepszej sieci w Polsce, Gimper, rok internetu za darmo. I cały... Tu nie ma numeru telefonu? Halo? Tutaj chyba nie ma numeru telefonu, mam nadzieję. Nie ma, dobra. Także tak jak widzicie, tak się prezentuje cały starter z tyłu, z przodu. Yy, zaś ten, z tym dostawaliśmy eleganckie naklejki, których jeszcze nie zużyłem. Także tak jak widzicie, nówka sztuka, nieśmigane. Yy, I tak prezentował się starter z wersji poprzedniej. Tutaj mieliśmy troszkę więcej słów od Gimpera. Cześć przyjacielu, to między innymi dzięki tobie mam tyle energii do dalszej pracy. Dzięki Gimper. Tutaj y, tylko napis witamy w najlepszej sieci w Polsce, następnie informacje, no i oczywiście karta z numerem. I słuchajcie, to nie będzie też takie suche porównanie, ponieważ zobaczymy sobie, jaka taryfa aktualnie jest tutaj w sumie na, na tej karcie PlaySurf. Aha, czyli w sumie ta sama taryfa, zobaczcie, więc, więc git, dwa giga na start. Także nic nowego, także spoko. Ogólnie tej taryfy nie da się od tak zmienić z tego co, z tego co widziałem w menu od Playa, z Playa, tak, w tej aplikacji Play dwadzieścia cztery, także, także spoko. Słuchajcie, malutkie sprostowanie, chodziło mi o to, że ta taryfa jest wyjątkowa, ponieważ nie można jej sobie od tak włączyć, ale oczywiście z menu Play możemy zmienić sobie na jakąś inną. No, tak się jeszcze tutaj prezentuje.
To druga strona, no i tył. Dobra, także co? Wydaje mi się, że zaraz załączymy sobie to, do, założymy sobie tą kartę do telefonu i, i pokażę wam już w aplikacji, jak, jak to wygląda. No jak widzicie, tutaj mamy starego Gimpera fajnego, a w sumie powinno być tak. Stary fajny Overwatch, nowy, nowy, nowy jeszcze lepszy Overwatch, także, także załóżmy sobie tą kartę i zobaczymy, jak to tam wszystko wygląda w środku. A, czego jeszcze nie powiedziałem, to przy zamawianiu tego starteru mogliśmy zaznaczyć, czy jesteśmy klientem Play, czy nie jesteśmy, czy będziemy nowy, nowymi klientami Play. Ja postanowiłem nie kłamać i zaznaczyć, że jestem klientem Play. No wiecie, lepiej, żeby dostały te startery osoby, które wcześniej nie miały tego startera, niż, niż, niż takie osoby, które zamówiły też z poprzedniej edycji starter. No, więc tak prezentuje się karta, jak widzicie, idealnie wyłamane na styk. No, tutaj słaba jakość będzie, no, no ale cóż. Widzicie to, co teraz ja na ekranie, także nie wiem, coś tu się kurde wali. Nie można wysłać wiadomości. Aha. Upewnij się, że karta SIM jest aktywna, a to ciekawe. Wiecie co, tak trochę przypał, bo teraz w tym momencie troszkę nie wiem, co mam zrobić. Wiecie, troszkę zgubiłem, bo pewnie widzieliście przed chwilą, że nie można zaaktywować tej karty. Troszkę, troszkę to dziwne. Będę tutaj próbował i najwyżej wam dogram później, jak wygląda to w menu Play dwadzieścia cztery. Co ciekawe, tutaj z tyłu mamy jeszcze informację, że jeżeli... O, nie będzie ostrości, sorry. To wam przeczytam. Jeżeli założymy lub zalogujemy się na nasze konto do gry kropka p l i podamy swój numer telefonu, to za aktywację i każde doładowanie dostaniemy y, dodatkowe punkty. A słuchajcie, nie ma tak od razu. Tutaj mamy informację: zarejestruj kartę w salonie Play, punktach naszych partnerów lub systemie transakcyjnym banków Millennium i I N G. I następnie aktywuj konto, wykonaj pierwsze połączenie lub połącz się z internetem, czyli tutaj nie ma tak od razu. Czyli musimy sobie po prostu zarejestrować tą kartę i nie ma innej opcji, że tak to wygląda. Słuchajcie, czyli co? Mogę się już z wami pożegnać na luzie, niestety nie zaprezentuję wam tej całej taryfy i tak dalej, ale to po prostu jest Play na kartę surf, yy, i tam oczywiście według tej instrukcji w aplikacji włączamy, możemy sobie włączyć, przepraszam, rok internetu za darmo, stan darmowy, yy, i jest super, tylko to dopiero po aktywacji tej karty. Także słuchajcie, sorry za, za jakość, no tak wyglądają oba startery. Także, także spoko. Jak tego nie widzieliście unboxingu, to wejdźcie sobie, a ten widzieliście właśnie teraz. Dobra, to tyle, nie przedłużam dalej, zostawcie łapkę w górę, zosta-, zostawcie koniecznie komentarz, napiszcie, z jakim wy może youtuberem zamówicie sobie taki starter, ile czekaliście. O właśnie, bo ja czekałem sześć siedem dni. Dobrze, także tyle, dziękuję, do następnego, cześć.